Trudniej odbudować. Zbyt długo niszczono. Trzeba intensywnie odbudowywać. Nie można dalej lekkomyślnie niszczyć. To jest moja matka ta ziemia. To jest moja matka ta ojczyzna. To są moi bracia i siostry. I zrozumcie wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw. Zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić, nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć.
Szanowni Państwo, nas nie może to nie boleć. To jest nasza ojczyzna, to jest przesłanie naszego wielkiego Polaka, świętego naszych czasów. Czy potrzeba więcej, jak trzymać się tego, na co on zwraca uwagę? Poprosiłbym tutaj na scenę panią Basię. Szanowni Państwo, jeżeli odsłuchaliśmy słów przesłania, bo oczywiście protest przed 16 zakończymy rotą, ale właśnie w tym momencie odśpiewalibyśmy pieśń Boże, coś Polskę.
Rolnicy zapowiadają, że nadal będą protestować. Dziś przybyli tutaj mimo słonecznej pogody, mogliby ten czas poświęcić na pracę na roli, ale uważają, że to jest konieczne, dopóki ich postulaty nie zostaną wysłuchane. I tak oto właśnie wygląda dzisiaj rondo Mogilskie.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki.
Traktory blokują tutaj całkowicie przejazd. Rolnicy nie przejechać. Rolnicy mają taką nadzieję, głośno manifestują te swoje postulaty. Ten protest ma tutaj potrwać co najmniej do godziny 16.
Od nieszczęść, którem przygnębić ją miałem, przed Twe ołtarzem zanosim błagania.
Jeszcze nie Na statyw możesz się przenieść.
Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarzem zanosim błaganie. Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Ty, któryś potem tknięty jej upadkiem wspierał walczących za najświętszą sprawę i chcąc świat cały mieć jej w świadkiem w nieszczęściach samych pomnażał jej sławę. Przed Twe ołtarzem zanosim błaganiem. Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarzem zanosim błaganiem. Ojczyznę wolną pobłogosław Panie.
A ja tak powiem, że to słoneczko, które nam tak dzisiaj przyświeca, to jest światło Bożej miłości. A to niebieskie niebo, które jest nad nami, to płaszcz Maryi. Żebyśmy zawsze myśleli, że jesteśmy zanurzeni w Bożej miłości i wszystko jest w rękach miłosiernego Boga. Tylko myślę, że dzisiaj słyszy te nasze słowa, nasze bijące serca, nasze nadzieje, bo w nim prawdziwa nadzieja.
I to jest nasza siła, to jest nasza wiara Bogu ufając, zwyciężymy. Nie damy sobie Boga odebrać, powiemy, to jest nasza siła i to jest nasza nadzieja. I to jest nasze przetrwanie. Tego mamy pełną świadomość. Ci, którzy próbują iść inną drogą, błądzą. Też ich szanujemy, nie przekreślamy. Każdy ma swój czas na namyślenie się. Mam nadzieję, że tu są sami wierzący, ale jeżeli nie tylko, to mam nadzieję, że nam wybaczą, że musieli, czy posłuchani. Mam nadzieję, że potrafią to wszystko uszanować i przyjąć z pokorą, że my w sercu mamy jednak wiarę, która jest dla nas fundamentalna. Szanowni Państwo, mamy takie natchnienie, takiego dobrego ducha. Nie wiem, czy Pan chce jeszcze zabrać głos. Ja mu udostępnię w tym momencie głosu, a natomiast po godzinie 15 odmówimy koronkę do Miłosierdzia Bożego. Natomiast protest zakończymy odśpiewaniem roty. Jeszcze do godziny 16 mamy czasu, dlatego też będzie później możliwość wystąpień, jeżeli ktoś będzie chciał do czegoś nawiązać, może coś mi się jeszcze przypomni, jeszcze przegląda sobie tam, czy nie ma jakiegoś punktu do omówienia, bo zazwyczaj zawsze sobie próbuję coś tam zapisać, żeby o czymś nadmienić, czy o czymś opowiedzieć szerzej, czymś doświadczenia, żebyśmy wyciągali jakieś wnioski. Ale jeżeli przekazuję, to staram się przekazywać prawdę, to co miało miejsce, jest do udowodnienia, a nie jakiejś fingowanej propagandy czy próba, nie wiem, zaistnienia, bo nie to jest naszym celem. Ja to wielokrotnie udowodniłem i mówiłem jedno, nie interesują mnie moje interesy, interesuje mnie dobro wspólne. I to hasło mi przyświeca od samego początku. Proszę o zabranie głosu.
Dziękuję. Dzień dobry. Ja się pierwszy raz dziś. Wcześniej się z Ukrainy i boli mnie to trochę. Chcę powiedzieć, że 8 lat.
No i teraz widzę tutaj dużą ilość ludzi, którzy moim zdaniem trochę w złą stronę idą. Dlaczego tak? Nie wiem, czy przyjęę do przodu za te słowa, ale blokujecie granice z Ukrainą. Nie, proszę pana. Ja chcę się zapytać, dlaczego skoro... Super. Dlaczego skoro jakby wszystko idzie z Ukrainy, zboże i tu się sprzedaje i w Polsce rolnicy nie mają roboty, jakby każdy z nas wie i każdy się domyśla, że z Rosji wszystko idzie na Białoruś, z Białorusi do Polski, tu się sprzedaje i jest okej. Jakby dlaczego jest to wszystko robione i każdy z was wie, że przyjechać tutaj traktorami to też nie jest za darmo. Jakby nie pierwszy raz 70 tysięcy traktorów, z tego co słyszałem, wyjechało dzisiaj na ten taki meeting. No i jakby teraz jest ten okres, kiedy trzeba pracować, robić coś, zarabiać, a no tak naprawdę tu jest dużo John Deere'ów, które kosztują ponad 500 000 złotych, które też są dostawane z fundacji i dlaczego jakby ja nie mówię, żeby pomagać Ukrainie czy dawać pieniądze, tylko dlaczego są blokowane granice i ludzie zwykli nie mogą przyjechać i są robione takie zamieszania jakby w miastach, gdzie nie można przyjechać ani do roboty, ani zająć się robotą, ani nic.
No, widać, że nie był tutaj pan od samego początku, bo jakby był od samego początku, to już wiele na ten temat mówiono. Ja powiem wprost. Blokujemy granicę z Ukrainą i dokładnie uzasadniałem to, że nie jesteśmy przeciwko Ukraińcom, tutaj to padało tyle razy. A oligarchowie, którzy produkują, to proszę cię, poczytaj, poszukaj prawdy, gdzie jest to faktem. To zachodni biznesmeni, którzy mają tysiące, tysięcy hektarów, chcą zarobić na ludzkiej krzywdzie i najłatwiej wpompować do Polski, bo jest najbliżej, zapchać magazyny polskie, bo jest najłatwiej, zaraz za granicą zostawić. No przecież obejście i transport dookoła, do Afryki, do Ameryki Południowej kosztuje, a tu trzeba zarobić. Pieniądz odebrał tym ludziom rozum. I wiesz jedno, że Ukraińcy też, producenci ukraińscy, rolnicy są przez nich ogrywani. Ale niestety tak jest polityka kręcona, jak dobrze się przyjrzysz, Niemcy, Francuzi ponad naszymi głowami się dogadują i próbują skonfliktować, ale Polskę z Ukrainą. Ale mój apel do Ukraińców był bezpośrednio: wy się nie dajcie ogrywać, bo jak my tu padniemy w Polsce, to nawet wam nie będziemy w stanie pomóc, a jesteście w trudnej sytuacji. A jak Putin zacznie ładować, to oni wszyscy spieprzą, a wy będziecie głodować.
I będziecie czekać na naszą pomoc. I my patrzymy daleko idąco na realia, na fakty. Tak patrzy polski rolnik. To nie jest patrzenie, że my chcemy komuś zaszkodzić. To jest patrzenie, realne spojrzenie na świat, realne spojrzenie na rzeczywistość. Ale na samym początku uzasadniałem i przepraszałem mieszkańców Krakowa i okolic. Niech mi pan powie, jak jesteś młody człowieku, tak zapatrzony w szansę, to proszę zaapelować do mediów, żeby całą tą prawdę, którą tutaj wypowiemy, pokazali. Albo żeby nas zaprosili do programu i na żywo pokazali to, co mamy do powiedzenia, żebyśmy nie protestowali. Apeluj do rządu polskiego, do premiera, zrób coś, żeby zareagował na nasze postulaty, a my tu nie będziemy blokować tej drogi. Nie mamy innego wyjścia. Żeby zaistnieć, musieliśmy zablokować rondo. I dojeżdżaliśmy zgodnie z prawem, nie blokujemy rond po bokach, żeby żył Kraków, ale żebyśmy byli widoczni, dlatego wybraliśmy rondo Mogilskie. Przykro nam bardzo, że nie mamy innych możliwości, ale tylko w ten sposób możemy walczyć o prawdę i o byt. Nie tylko polskiego rolnika, to co powiedziałem na początku, o byt każdego Polaka. Bo jeżeli my nie powalczymy, to będziesz jadł roboki, plastik, różne mieszaniny, a kurczaka będziesz jadł pędzonego przez 3 tygodnie, uzależnionego od antybiotyku, gdzie twój organizm się nie obroni przed żadnym wirusem. A firmy farmaceutyczne będą biznes kręcić na twoim organizmie. Dlatego dołącz, szukaj prawdy, a zobaczysz daleko idąco rację polskiego chłopa, bo ja się nie wstydzę polskiego chłopa, polskiego rolnika, polskiej wsi. Bo my jesteśmy przy wartościach i chcemy, żebyście żyli wszyscy, żebyście byli zdrowi. I o to walczymy. Ci, co tego jeszcze nie widzą, modlimy się, żeby dojrzeli jak najszybciej. Przejrzeli na oczy, widzieli to zagrożenie, że za to zapłacą wielką cenę. Że zapłacą za Polski Ład, bo za moment dostaniesz rachunki. Tylko to będzie za jakiś czas. Zobaczysz wtedy, jak tak zaboli, że nie będziesz miał szans rozwoju. Tylko wydasz wszystkie pieniądze. Tak jak nam się próbuje dać 1500. Ale już jest plan, nie my sobie to i tak ściągniemy w podatkach. Albo w innych wydatkach, bo jak mi poniosą prąd, a ja mam wyżywić zwierzynę, muszę umielić, jestem uzależniony od prądu, od wszystkiego. Od grzania.
To dlatego na tym się to kręci. To uderzy w polską gospodarkę, to uderzy w polski naród. I dlatego polski rolnik walczy, bo chcemy, żeby się gospodarka kręciła, żeby zakłady były polskie, odprowadzały podatki do Polski, żeby po prostu firmy polskie mogły istnieć. Tak jak w tej walce, której żeśmy wygrali, nie ma być prawa doprowadzany do bankructwa polski przedsiębiorca. Również przez to, że wygrał.